Witajcie na naszym kanale. Dzisiaj mam dla was mangę One Piece, chapter tysiąc siedemdziesiąty drugi pod tytułem The Weight of Memory, co mogę przetłumaczyć jako waga wspomnień. Także skoro wszystko już wiecie, no to lecimy z tym. Historia z okładki ukazuje nam Queena, Judge'a i Caesara podczas wytwarzania masowo śmiercionośnej broni w imię pokoju. Zaczynamy od nietypowej wzmianki, gdyż mamy spojrzenie na wyspę Egghead, a towarzyszy temu wspomnienie z dziennika Vegapunka, a brzmi ono tak. Nawet jeśli świat nie akceptuje tego, jak ona się narodziła, ta dziewczyna niezaprzeczalnie jest człowiekiem. To ogromny sukces. Jestem świadkiem tego osiągnięcia i utrzymuję, że jest to ogromny krok w kierunku pokoju na świecie. Doktor Vegapunk, szef M A D S, Laboratorium Pokoju. W laboratorium na wyspie BONNY leży na ziemi w formie dziecka i płacze, co zaniepokoiło Vega staruszka, który podchodząc zmartwiony wzywa pomoc medyczną. Gdy Vega staruszek podszedł, okazało się, że to przynęta, a BONNY przemieniła się w napakowaną BONNY i ponownie go zaatakowała. On uciekając błaga, aby przestała. BONNY w pogoni za nim za pomocą rurki udało się jej go dotknąć i używając ataku Timely Thrust zamieniła go w dziecko, po czym stanęła nad nim. Ten błaga, by odwróciła proces. BONNY, łapiąc teraz Vega dzieciaczka, mówi mu, aby się uspokoił, gdyż jej umiejętność nie działa permanentnie na żywych obiektach. Wkurzona pyta, co to za ważny powód, dla którego odebrał jej ojca. On odpowiada, że ta informacja jedynie bardziej ją skrzywdzi. W tym samym czasie widzimy, jak Kuma wspina się na Mary Geoise. Vega dzieciaczek oznajmia, że obiecał Kumie utrzymać jego sekret. Tłumaczy on niezmiernie wściekłej BONNY, że Kuma podjął tą decyzję sam, a dla niego to też nie jest łatwe. W Redport Kuma zostaje ostrzelany przez marynarkę, a Vega dzieciaczek mówi BONNY, że Kuma był jego bliskim przyjacielem i prosi ją, aby zrozumiała, dlaczego nie może jej więcej powiedzieć. Ona wściekła rzuca nim o ziemię, mówiąc, aby w końcu powiedział prawdę. Jednak jakiś dźwięk przykuł jej uwagę i zaczęła zmierzać w tym kierunku. A on błaga ją, aby tam nie zmierzała. Na drzwiach widzi ona znak Kumy i używając swojej umiejętności Oil Breakdown rozwaliła mechanizm, który blokował jej przejście do tego pomieszczenia. Wchodząc tam, ujrzała ona ogromną łapę, podobną do tej, którą na Thriller Bark przyjął na siebie ZORO, co ją totalnie wbiło w ziemię.
We wspomnieniach Vega Staruszka widzimy rozmowę z Kumą, w której on tłumaczy Kumie, że gdy człowiek umiera, z wagi jego ciała znika dwadzieścia jeden gramów, co dowodzi na to, iż dusza istnieje i jaki posiada wagę. Oznajmia on Kumie, że jego zdolność pozwala czemuś takiemu jak ból przybrać fizyczną formę i zastanawia się on, czy wspomnienia również takową mogą przybrać. Kuma więc pyta wprost, czy on oczekuje, aby wyciągnął swoje wspomnienia i mu to pokazał, oburzając się, że to jest zbyt osobiste. Vega Staruszek go błaga, mówiąc, że nikt ich nigdy nie zobaczy. Kuma się nie zgadza, aczkolwiek najprawdopodobniej tego dokonał. Po wspomnieniu Vega dzieciaczek wykrzykuje do BONNY, aby tego nie dotykała, bo jest tam wystarczająco dużo bólu, aby kogoś zabić. W Redport Kuma został zestrzelony, udaremniając jego próbę wspinaczki po ścianie Redline, lecz będąc na ziemi broni się przed atakującymi go Marines. BONNY wyciąga ręce w stronę bańki, stwierdzając, że tam są wspomnienia jej ojca. W głównym laboratorium Shaka przeprasza Słomkowych za awarię systemu, a Sanji stwierdza, że BROOK i ZORO dadzą sobie radę. Shaka zauważa jednak, że walka jest daleka od końca. Serafiny również dotarły na poziom laboratorium Vegapunka. Okazuje się, że C P zero nie wydali im takiego rozkazu, jednak Shaka wyjaśnia, że posiadają one w miarę limitowany zakres świadomości i mogą podejmować własne decyzje. Serafiny nie mogą wrócić na dół, bo ochrona ponownie jest włączona. Shaka dostrzega w tym okazję, ponieważ mogą oni odzyskać nad nimi kontrolę. Natychmiast do walki ruszyli Lilith i Edison, a Nami rozkazuje, aby ruszył również Sanji, gdyż Serafiny są zagrożeniem dla całej załogi. Do niego przyłącza się Franky. Na statku BROOK pyta ZORO, co to za jedni. Ten tłumaczy, że to koleś żyrafa, jednak wygląda inaczej niż jak go zapamiętał, dodając, że w sumie to nie ma znaczenia, bo i tak skończy jako zwłoki. KAKU w formie przebudzonego owocu rusza na ZORO, wykrzykując, że nie ma opcji, by ten nawet go zadrasnął. ZORO nakazuje Brookowi, aby bronił statku i zderza się on z KAKU. KAKU używa ataku Giraffe Juro, który długą szyją wytwarza masę cięć. ZORO broniąc się mówi, że ma już dość kreatur atakujących zygzakowatymi atakami po kraju Wano i jednym atakiem wbija go w ziemię. Lucci rozkazuje Serafinom, aby zniszczyli laboratorium, zanim zjawi się VEGAPUNK. Słomkowi w środku panikują, a Serafiny bombardują główne laboratorium. KAKU podnosząc się zauważa, że Serafiny dosłownie ich wyręczają. Przy szyi KAKU pojawiła się STUSSY, gryząc go w szyję. KAKU nagle pada. Lucci zszokowany nie dowierza i pyta ją, co ona robi. STUSSY z diabelskimi skrzydłami oblizując krew oznajmia, że po prostu położyła go do snu. Dodając, aby Lucci również się położył, ponieważ nadszedł czas na jego kocią drzemkę. A podpis obok STUSSY oznajmia: Klon Miss Buckingham, STUSSY z załogi Piratów Roxa, M A D S, pierwszy klon ukończony z sukcesem, jednostka zero jeden STUSSY. Koniec chaptera. Bez przerwy w przyszłym tygodniu. I tak oto kończy się One Piece, chapter tysiąc siedemdziesiąty drugi. Mam nadzieję, że materiał wam się spodobał. Jeżeli tak, to dajcie nam znać w komentarzach, co o tym myślicie. No i wiadomo, nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Do następnego i peace out!